Czytaliśmy pewnie dużo świadectw naszych współbraci, którzy odeszli z kapłaństwa. Zapewne też znamy osobiście tego typu historie. Uderzyło mnie kiedyś jedno z takich świadectw ze względu na argumentację, jaką podał ów ksiądz jako główny powód odejścia. Zewnętrznie nic nie zapowiadało jakiegoś kryzysu jego powołania. Dobry dla ludzi, świetny w organizacji życia parafialnego, jeszcze sprawniejszy w kwestiach remontowych i budowlanych. Taki typ księdza dobrego gospodarza, ale również spełniony jako kaznodzieja, ceniony za troskę o liturgię. Jeśli nie wzór, to całkiem dobry przykład księdza. I nagle w tej wspólnocie wybuchła sensacja. Ich dobry proboszcz odchodzi z kapłaństwa. Zostawił na odchodne list adresowany do najbliższych współpracowników, w którym napisał: Zawsze starałem się najlepiej, jak umiałem, wypełniać funkcję księdza, ale nigdy nie chciałem naśladować Jezusa. Dobrze się czułem w czynnościach kapłańskich, ale poza nimi chciałem mieć swoje życie, prywatne życie, zupełnie inne niż to, w jaki sposób żył Jezus. Dalej tak nie mogę udawać, bo odkryłem, że kapłaństwo to nie sprawne wykonywanie czynności kapłańskich, ale to coś więcej. Jakaś zgoda całkowitego upodobnienia się w swoim życiu do Jezusa. Od strony samego faktu odejścia tego kapłana to smutne świadectwo, bo odejście każdego z naszych współbraci musi nas zasmucać i wzywać do modlitwy i pokuty. Głęboka jest jednak jego argumentacja. Zmęczyło go udawanie księdza, traktowanie kapłaństwa jak zawodu, jak zbioru całkiem interesujących i pozwalających się wykazać czynności. Ten ksiądz odkrył, że kapłaństwo to naśladowanie Jezusa w jego sposobie życia, postawach, wartościach.
Mówimy o kapłanach wielką i niepojętą prawdę, że kapłan to alter Chrystus, to drugi Chrystus. Na widok księdza pobożni ludzie nie mówią dzień dobry, ale niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oni chwalą w nas samego Jezusa, chwalą, a jednocześnie chcą widzieć w nas jakieś podobieństwo do tego, którego głosimy i oznaczamy. Naszym wielkim kapłańskim zadaniem jest upodabnianie się do Jezusa. Oczywiście jest to niedościgniony ideał, zadanie, którego nigdy nie wykonamy idealnie i do końca, ale musi być w nas jakieś pragnienie naśladowania Jezusa. Jak kształtować w sobie to pragnienie? Jak stawać się w kapłaństwie coraz bardziej podobnym do najidealniejszej formy kapłaństwa, jaką jest Chrystus? Odpowiedź jest prawie tylko jedna. Formacja. Stała, permanentna, duchowa formacja każdego z nas. Patrząc nawet z zewnątrz, mamy tu wiele do zrobienia. W porównaniu z lekarzami, prawnikami, z przedstawicielami innych zawodów, którzy wciąż muszą się kształcić, rozwijać. My, kapłani, jakbyśmy trochę zostawali w tyle. Źródłem naszego ciągłego upodabniania się do Chrystusa jest formacja, czyli wkładanie swojego kapłańskiego życia i działania w formę, jaką jest kapłaństwo Chrystusa. Jest taka reguła, która mówi, że takim się stajesz, na co się patrzysz i czego słuchasz. Również kapłan staje się taki, na co się patrzy i czego słucha. Żeby stać się na wzór Chrystusa, potrzebujemy nieustannego wpatrywania się w Niego. Nasze kapłańskie rekolekcje Oddanie 33 mają nas również zachęcić do adoracji Najświętszego Sakramentu, do naszego systematycznego wpatrywania się w Jezusa w Eucharystii. Takim się stajesz, na co się patrzysz. Wierzymy mocno, że patrzenie, że przebywanie przed Najświętszym Sakramentem upodobni nas i naszych wiernych do Chrystusa. Chcemy zachęcić kapłanów do osobistej praktyki codziennej adoracji. Pragniemy też, aby nasze wspólnoty, parafie, świątynie stały się miejscami nie tylko obecności Jezusa w tabernakulum, ale miejscami adoracji i częstej modlitwy przed wystawionym Najświętszym Sakramentem.
Beze mnie nic nie możecie uczynić, mówi Jezus. Zacznijmy więc od nowa naszego powołania, rozpalanie na nowo naszych kapłańskich charyzmatów, od adoracji Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, od praktyki naszej osobistej, codziennej adoracji, aż po przelanie tej praktyki na nasze wspólnoty, parafie, na ludzi, którym służymy. Drodzy bracia w kapłaństwie, wiele tych myśli o kapłaństwie to część również mojego osobistego świadectwa, przemyśleń o wielkiej tajemnicy kapłaństwa. To ważne, byśmy dzielili się swoim przeżywaniem bliskości z Bogiem, sposobami odnawiania, rozpalania kapłańskiej posługi, doświadczeniami, które pozwalają nam cieszyć się kapłaństwem pomimo trudności i kryzysów. Pragnę Was serdecznie poprosić o dzielenie się z nami swoimi świadectwami, o przysyłanie Waszych świadectw, również odnośnie naszych rekolekcji Oddanie 33. Tę część naszych rekolekcji chcę zakończyć cytowanymi już wcześniej słowami świętego proboszcza z Ars. Gdyby kapłan zrozumiał, czym jest kapłaństwo, to by umarł, ale nie ze strachu, tylko z miłości, bo kapłaństwo to miłość serca Jezusowego. Nie bójmy się to powtarzać i mocno w to wierzyć, że jesteśmy szczególną miłością serca Bożego.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień 10 rekolekcji kapłańskich, oddanie 33. Na wzór Chrystusa. Ewangelia według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Z listu Jana Pawła II do kapłanów na Wielki Czwartek 1979 roku. Kapłaństwo zaś Jezusa Chrystusa jest pierwszym źródłem i nieustannym, niezmiennie skutecznym wyrazem tej troski o zbawienie, która pozwala nam patrzeć na Niego właśnie jako na dobrego pasterza. Czyż te słowa „dobry pasterz daje życie swoje za owce” nie odnoszą się właśnie do ofiary krzyża, do definitywnego aktu Chrystusowego kapłaństwa? Czyż one nie wskazują nam wszystkim, których przez sakrament święceń Chrystus Pan uczynił w szczególny sposób uczestnikami swego kapłaństwa, drogi, jaką mamy również kroczyć? Czyż nie mówią one, że naszym powołaniem jest szczególna troska o zbawienie naszych bliźnich, że ta troska jest szczególną racją bytu naszego życia kapłańskiego, że ona właśnie nadaje mu sens i tylko przez nią możemy też odnaleźć pełny sens naszego własnego życia, naszą doskonałość, naszą świętość. Z listu na Wielki Czwartek 2005 roku. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venias. Za każdym razem, gdy sprawujemy Eucharystię, wspomnienie Chrystusa w Jego misterium paschalnym budzi pragnienie pełnego i ostatecznego spotkania z Nim. Żyjemy w oczekiwaniu na Jego przyjście. Eucharystia.
W duchowości kapłańskiej to ukierunkowanie powinno być przeżywane w formie właściwej pasterskiej miłości, która zobowiązuje do życia wśród ludu Bożego, aby nadawać cel jego wędrówce i ożywiać nadzieję. Jest to zadanie, które wymaga od kapłana wewnętrznej postawy podobnej do tej, jaka cechowała apostoła Pawła. Zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną, pędzę ku wyznaczonej mecie. Kapłan jest tym, kto mimo upływającego czasu nie przestaje promieniować młodością ducha, jakby zarażając nią osoby, które spotyka na swej drodze. Jego tajemnica tkwi w pasji, jaką przeżywa w Chrystusie. Święty Paweł mówił: dla mnie żyć to Chrystus. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu, zapisane w czwartek 1 maja 2008 roku. Jezus do kapłana. Przyciągnęła mnie do Ciebie Twoja nędza, Twoje rozbicie, Twoja głęboka potrzeba mojej odkupieńczej i uświęcającej łaski. Przyciągnął mnie także niezatarty znak kapłaństwa, jaki nosisz w swojej duszy. Zostałem ku Tobie pociągnięty, by uratować od pohańbienia moje kapłaństwo w Tobie. Chcę, abyś żył pełnią łask przekazanych Ci w dniu, w którym zostałeś moim kapłanem. Dam Ci świętość kapłańską, świętość ofiarniczą, świętość wartą ołtarza i mojej ofiary, jaka jest na nim sakramentalnie odnawiana. Kiedy wybieram kogoś po to, by w jego duszy odcisnąć znak mojego kapłaństwa, to nasze losy łączą się na zawsze. On jest związany ze mną, ja z nim. I ten związek trwa na całą wieczność. To dlatego zwracam się teraz do ciebie i do wszystkich kapłanów. Chcę być w nich uwielbiony i pragnę, aby uwielbiony był w nich mój Ojciec. Zapisane 23 września 2011 roku we wspomnienie świętego Ojca Pio. Jezus do kapłana.
Moja droga jest drogą łagodności, miłosierdzia i współczucia. Ofiaruję duszom mój krzyż, ale nigdy go nie narzucam. Kiedy dusza odpowiada tak na słodkie, ale i duże wymagania mojej miłości, dopasowuję krzyż do jej ramion, a następnie pomagam jej go dźwigać, krok po kroku zwiększając jego ciężar, jedynie o tyle, o ile dusza wzrasta w miłości i w męstwie, które pochodzi od Ducha Świętego. Nagłe i skrajne nawrócenia nie są moim zwykłym sposobem prowadzenia dusz na drodze do świętości. Wolę patrzeć, jak postępują małymi kroczkami, zgodnie z drogą duchowego dziecięctwa, ufając, że doprowadzę je na Kalwarię i do pełni radości w mojej obecności i w obecności mojego Ojca. Taka droga jest nie mniej wymagająca niż te, którymi z tylko mi znanych powodów prowadzę inne dusze. Niemniej jednak mała droga, przemierzana kroczkami, jest tą, którą preferuję, ponieważ pozwala duszom szybko wzrastać na wzór mojej maleńkości, mojego ubóstwa i mojego zdania się na wolę Ojca. Nauczaj duszę tej małej drogi, a wiele z nich odniesie z tego pożytek. Przede wszystkim jednak ty sam ją praktykuj, w posłuszeństwie moim natchnieniom w małych rzeczach oraz wykonując wszystko z miłości do mnie, który pragnę udoskonalić cię tylko w jednej rzeczy, w miłości. Ta mała droga jest najlepszą z dróg dla tych, których powołuję do adorowania i do pocieszania mojego eucharystycznego serca. Wprowadza duszę na ścieżkę moich eucharystycznych cnót, które dostrzegasz, wpatrując się w moje eucharystyczne oblicze. Ukrycie, maleńkość, cierpliwość, cichość, ubóstwo, stałość, a także promieniująca miłość, która przynosi radość serca tym, którzy wchodzą w zasięg jej oddziaływania. Oto czego pragnę dla moich kapłanów. Nie świętości przesadnej w swoich żądaniach i szorstkiej w wymaganiach, ale tej dziecięcej, pełnej pokoju i pokornej.
Na tym polega naśladowanie mojego eucharystycznego życia, którego od Ciebie i dla Ciebie pragnę. Przemawiam do Ciebie, mój ukochany kapłanie i przyjacielu mojego serca. Naśladuj to, co widzisz, kiedy kontemplujesz moje eucharystyczne oblicze, ciszę, ukrycie, pokój, milczenie, ubóstwo i promieniującą miłość. Bez wielkich świateł, które oślepiałyby duszę. Zacznij praktykować wszystkie te rzeczy, a ja będę doskonalił je w tobie, aż staniesz się takim, jakim ja jestem w sakramencie mojej miłości, pełną blasku hostią, ukrytą w tabernakulum, dla zbawienia dusz i ku chwale mojego Ojca, już tu na ziemi, aż do skończenia świata. Słowa, które ci daję, mają cię pouczać, pocieszać i rozpalać twoje serce miłością. Nie są one jednak skierowane wyłącznie dla ciebie. Także inni będą je czytali i oni też skłonią się ku skrusze. Zostaną pocieszeni. Zaczną szukać mojego oblicza i przylgną do mojego serca w sakramencie mojej miłości.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.